Słuchajcie, uśmiech, uśmiech na usta. Rozkręca się zabawa na scenie politycznej. PiS wysunęło istniejącego profesora Glińskiego na nieistniejące stanowisko niby quasi premiera nieistniejącego rządu pozaparlamentarnego, technicznego, przejściowego. Pełna nazwa tak brzmi. Profesor jeździ już limuzyną sejmową, co wzbudza niekłamaną szyderę po stronie PO. Platforma nie chce się bawić w premiera pozaparlamentarnego, ale będzie musiała choćby komentować wypowiedzi profesora Glińskiego, który będzie miał konferencję prasową, wywiady, może coś na Twitterze pacnie. Dojdzie do tego, że PiS będzie chciał debaty Gliński-Tusk. I ja mam taką propozycję dla PO, jak może jeszcze bardziej rozkręcić zabawę. Niech premier Tusk wysunie swojego pozapartyjnego kandydata na stanowisko premiera. Albo nie, lepiej, lepiej. Niech Donald Tusk wystawi kandydata Platformy na prezesa PiS. O. I utworzy pozaopozycyjne, techniczne i przejściowe Prawo i Sprawiedliwość. Idealnym technicznym kandydatem PO na szefa przejściowego PiS byłby Jarosław Gowin. I wtedy obaj, Gliński i Gowin, przejmują władzę, nie? I kończą wojnę polsko-polską. Wyjaśniają niewyjaśnione i tak dalej. I wtedy zacznie się zabawa radosna, bo teraz to jest taka smutna zabawa, że nic tylko śmiać się czy płakać.